W trakcie trwania projektu Lublin Rowerem – Obywatelski Monitoring Spraw Rowerowych przeprowadziliśmy analizę wypadków drogowych z udziałem rowerzystów na terenie miasta. Wynika z niej, że liczba zdarzeń z udziałem rowerzystów na terenie Lublina w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące czternastego wzrosła z osiemdziesięciu pięciu do ponad stu trzydziestu pięciu rocznie. W tym samym okresie liczba osób doznających obrażeń w wypadkach była jednak stała i wynosiła około dwudziestu do trzydziestu osób. Uwzględniając znaczny wzrost liczby rowerzystów na ulicach, oznacza to, że pomimo większej ilości wypadków bezpieczeństwo rowerzystów w Lublinie wzrasta. Wbrew obiegowej opinii, typowe zdarzenie z udziałem rowerzysty to zderzenie boczne z samochodem osobowym w warunkach suchej nawierzchni i dobrej widoczności z zachowaniem dopuszczalnej w mieście prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Sprawcą jest zazwyczaj kierowca, który nie ustępuje rowerzyście pierwszeństwa. Sytuację tę idealnie obrazują dwa skrzyżowania, na których notorycznie dochodzi do tego typu wydarzeń. Pierwsze to skrzyżowanie ulicy Bursaki i Smorawińskiego, drugie ulicy Andersa i Zawilcowej. Co istotne, w strefie uspokojonego ruchu, gdzie prędkość dopuszczalna wynosi do trzydziestu kilometrów na godzinę, praktycznie nie dochodzi do zdarzeń drogowych. Z tego powodu zachęcamy władze miasta do tworzenia tego typu stref.